Gramy w Brawla i od razu mówię, mam jakiegoś buga. Pouczyłem się z kontem 14 dzień, free 1000 błyskotek. Jutro mam free Mortisa i za 12 dzień tego, Surge'a. I wiecie, co się stało? Nie? No a co się stało? Jak się połączyłem do Supercella? Dostałem takie coś. Dostałem free Franka. Dało mi... Nie no, żartuję. Franka wydropłem ze Starbucksa. Haha. Dało mi tego. Jak to się nazywa? Właśnie to. I co najlepsze, najgorsze, zresetował mi konto. I Emz, jak widzicie, już nie mam na niej 15 rangi. Na Shelly rangę, patrzcie. Była 18. Straszne to jest. I od razu mówię, za 14 godzin mamy Mortisa. I teraz zagramy sobie Griffem. Zagramy Griffem. Dobra, to jest cała mapa. Mapa cała wygląda o tak. Moment, zmienię kolor. Właśnie tak. I będziemy nad czymś takim grać. Nie pokazuję tylko, gdzie są te skrzynki takie z power cube'ami. Power boxy. Teraz nam się tablet ładuje i możemy grać. Sorry, że była taka wielka przerwa. Po prostu nie miałam zbyt dużo planów na odcinek, więc przestałem chwilę grać, żeby się zastanowić. Aż wreszcie nie wiem, stało się takie coś, że mi zresetował konto i się połączyłem do Super. No właśnie zacząłem wtedy, i wtedy to wszystko zaczęło nabierać sens. I wymyśliłem sobie plan na odcinek. A co było tym planem? Właśnie to, co ja robię.
Jak mi zresetował konto, to przepraszam, że tyle odcinków nie było. Naprawdę. Nie chciałam tak wielkiej przerwy mieć, widzowie. Ale naprawdę, jak chcecie mnie pocieszyć ze straty konta, możecie dać tego subika, lajka. To już nie będę aż tak bardzo smutny, jak jestem. Ale przy okazji wydropę ze Starbucksa Franka, więc fajnie. Nawet mi nie dadzą ludziska wygrać. Nie dadzą mi wygrać. No tam, ale misję jakoś tam zrobiłem, słyszałem. Czwarte miejsce było. Czy tam piąte, nie wiem. Nie no, widzowie. Nie, ja Griffem nie mogę grać. Griffem mi nie idzie i nigdy mi nie idzie. Mi bardzo dobrze idzie Darrylem. Ale nie tylko. Sorka, że tak podciąłem nosem, po prostu mam katar. Też mi bardzo fajnie się gra Frank. I przepraszam naprawdę, że tak podciągam nosem. Ja mam wielki katar. To jest bardzo straszne. Wiecie co? Po tej rundzie połączę się z moimi słuchawkami, żebym lepiej słyszał te dźwięki gry. Ale teraz nie no, oni mi chcą utrudnić życie. Ludzie. Te El Primo mi chcą utrudnić życie. Nienawidzę El Primów. Ale zabiłem El Primo na szczęście. Jeden z głowy. I kolejny El Primo ktoś zabił. Dwóch El Primów z głowy został chyba dwóch. Dobra, to po prostu było nieszczęście. Jestem tak przy okazji blisko hajsu. I chcę kupić Star Power do niego. Do tego, do wiecie kogo. Franka. Mam gadżet i Star Powera, no. A mam na nim dziewiątą moc. No więc tak. Mamy póki co najlepszego zadymiarza, chyba Franka. No i co mogę powiedzieć, widzowie?
Tam mamy maskotkę Daryla. Typ, co jeszcze nie odebrał nagród dziennych, pewnie wszystkich, bo wtedy wygrał pewnie Edgarem. Nie wiem, czy wam mówiłem o tym, jak mi zrestartowało. Tak, koniec. Dobra. To nie odzywam. To oznacza, że się skupiam na grze i nie za bardzo. Zrobiłem jej parę, się prawie. Brak mi słów do tej akcji. Po prostu brak mi do niej słów. Do tej też mi trochę brak. Bardzo dobra akcja, tu kilka zrobiliśmy. Nie. Maskotka Daryl. Nie no, nie będę się z nim cacał. Teraz idę na lusik. Nie chcę marnować o to. Dalej. Zaraz w końcu wejdzie. Wiecie co, widzowie? Dalej tam moja mama krzyczy na mnie. Jakby, bo coś z nożem zrobi. Ale ja się połączę z tym, ze słuchawkami, żeby było mi troszkę, jak to powiedzieć, lepiej. Już je włączyłem. Teraz wystarczy, że się połączę. Dobra, widzowie, już jestem ze słuchawkami i teraz możemy sobie grać. Okej, to są nasze nagrody. Mamy Franczka, Franka. Zaraz będzie nowa ranga i przy okazji tutaj takie monetki. Lecimy, kochani, grać w rundę. Runda się zaczyna, a więc fajnie. Będziemy grać teraz w rundę.
Tylko nie chcę się załadować. Mam tu Wi-Fi. Moment. Ja coś muszę zrobić, widzowie, więc chwilę poczekaj. Okej, widzowie, już wszystko dobrze jest. Internet oczywiście mamy. No i możemy wchodzić w grę. Sorka za to, że tak podciągam nosem, ale mam wielki katar, jak mówiłem. Ej, ja nie wiem, widzowie, czy wy w ogóle słyszycie tą muzyczkę z gry. Wiecie co, ja muszę się chyba rozłączyć z gry, to... No, muszę się rozłączyć. Czekajcie. Dobra, widzowie. Zrobiłem. I przez to chyba mnie zabije. Tor. O Boże. Nie wiem, czy wy w ogóle to słyszeliście, te wszystkie dźwięki, widzowie. Na przyszłość już będę... Dobra. Przy okazji nagroda od niego. Frank. I nagroda odebrana. Chodzimy tu. Goldki, kapsułka. Tu kupiliśmy Star Power do Franka. Wychodzimy i zobaczymy, jak to konto będzie teraz wyglądać. Tylko musimy dołączyć do rundy. No i nie chcę dołączyć. Bo gracze różni grają teraz, takie wydarzenie jest, ale ja go jeszcze nie odblokowałem. I na start ile mamy HP? O, właśnie na taką emoteczkę tamten Darwin miał. Nie. No i porażka. Minus 3 puchary. I dlatego o tym wam mówiłem z El Primem, że nienawidzę El Primo. Takuj tos, takuj tos, takuj, takuj, takuj tos. Jest jakiś gracz o nazwie takuj tos, takuj tos, takuj, takuj, takuj tos, takuj, takuj, takuj tos, takuj tos, takuj tos, takuj tos, takuj, takuj, takuj tos.
Leć zielony, leć zielony, zielony. Patrzcie, ile mamy HP na 6 Power Cube'ach, 13 300. Na 9 Power Cube'ach, widzowie, 15 tysięcy prawie. I patrzcie, jak go zabijamy. Sparaliżowany został. I ranga 14 na nim jest wbita. I naprawdę ten Star Power jest fajny, kozak. A tutaj zbieram na 75 monet. Jeśli chodzi o moje spraye. Spray Franka jest fajny. Ten spray mam taki, mam taki, mam taki. A teraz mamy 550 prawie. Walka z robotami się zacznie jak... Ja zagram starcie w parze. Tutaj wygląda to tak. Zwycięstwo jednoosobowe solo 37, zwycięstwa dwuosobowe duo 10. Więc gramy. Ostatnia runda to będzie i wyłączymy. I skończymy. Emz jest. Sami słabiacy. Ja jestem tu chyba najsilniejszy.
Dobra. I przegraliśmy. To już, widzowie, będzie na tyle. A więc cześć.